Cześć, z tej strony Alawi, witam was w kolejnym odcinku serwera Athes. Na początku jest wyciąganie Yang ze sklepu za sprzedanie zwojów egzorcyzmu, które mi wydropiły. Na początku odcinku od razu robię misje, które otrzymałem za wbicie poprzednich leveli, które wiem w ostatnim odcinku, jeśli nie widzieliście, to podaję link. Pierwsza misja to było ubicie zarażonych psów, a druga misja to było wydropienie dwustu lekarstw z mobów zarażonych. Lekarstwa były od kapitana, to prawdopodobnie była fabularna, więc misja, za misję dostałem Yangi. Po zarażonych psach kolejna misja była ubicie z chyba stu siedemdziesięciu Yeti. Kolejna misja była od Uriela ubicie pięciu kamieni cienia, chyba, tak? Tak, nazywają się cienia. Ta misja nie była ciężka, bo w nocy i akurat nie było dużo graczy, a wiadomo, że wszystkie takie metiny się znajdują przy świątyni. Dla Jurang musiałem zdobyć kieł orka, który dropił z orków. Kolejną misją było ubicie pięciu metinów twardości, które też nie były problematyczne, ponieważ robiłem to w nocy, to łatwo było je znaleźć. Ja akurat znam jeden dobry resp e, w tej pustyni. Oddawanie misji do Uriela. Od dwudziestego levela to już co pięć leveli, od metinów chciwości do teraz co pięć leveli była misja z metinami, więc prawdopodobnie też czuję, że będę do końca gry. Tutaj jest wyciąganie Yang ze sklepu, które zarobiłem właśnie dzięki sprzedawaniu zwojów egzorcyzmu. Jak widać, to jest naj-, najlepszy zarobek na niskim levelu. Nie mogłem znaleźć królowych pająków, tyle ludzi je obstawia, nawet o późnej godzinie, więc zdecydowałem wydać apeki, żeby sam sobie ubić ją i mieć tę misję zakończoną, ponieważ wiedziałem, że po tej misji będą jeszcze kolejne misje, które muszę zrobić przed nagraniem tego odcinka, a chciałem zadokumentować wszystkie misje, które robię na tym serwerze. Może to się robić z czas-, z czasem monotonne, ponieważ jak już widzieliście, co pięć leveli muszę biec pięć metinów i każdego metina, um, nagrywam, ale jednak wolę to zostawić, żeby... Jak już zacząłem nagrywać wszy-, wszystkie misje, no to już wolę dokończyć każde, każde ubicie misji. U Yangshina też dostaje się zawsze misję z kolejnym bossem, więc to też za-, próbuję nagrywać za każdym razem. Kolejną misją od Uriela było ubicie pięciu metinów diabła, które się znajdowały na Sohan. Nie było w tym żadnego problemu, bo ja też to robiłem dosyć późno, więc nie było ciężko znaleźć. Kolejną misją było ubić pięciu metinów upadku, no wiadomo, pięć leveli dalej u diabła, no to upadku wypada, tak? No to nie było też problemu. Te, e, czy był problem? Trochę jednak był, ponieważ trochę ludzi na to latało, więc musiałem chyba ostatnie metiny ubić już parę godzin, e, później, gdy już mniej ludzi było na serwerze. Oddawanie misji do Uriela żadnej nagrody specjalnej nie dostałem. Do, do Zahashiego oddawanie fabularnej.
Tutaj jest misja z kopalnią, w której musiałem oddać trzysta jakiegoś przytopu, już nie pamiętam jakiego, chyba, bo, chyba wydaje mi się, że miedzi. Kolejną misją od Youngshina było ubicie dwóch pustynnych minotaurów. Tutaj mi się trochę przyfarciło, bo nawet nie wiedziałem, gdzie się respią i tylko tak jeździłem sobie po pustyni i akurat znalazłem i wtrafiłem, wtrafiłem na resp. Jest to taki dosyć nietypowy boss dodany na, na ten serwer. Teraz już zacząłem zauważać, że z misją, z levelem jest coraz lepsza nagroda. Zamiast dostawać pięć K K, to już dostaję za misję bardziej już dziesięć K K. Tutaj jest oddawanie chyba czterysta jakiegoś przetopu właśnie do D K B. Tutaj to już może być srebro, mi się wydaje. Tutaj jest właśnie zbieranie ubrania Sun, które dostałem. Misja Sun polegała na tym, aby znaleźć jego ubranie na pustyni. Miało się na to tylko dwadzieścia minut. Ja pod koniec już nie mogłem znaleźć, więc muszę podziękować tutaj Trimowi za to, że na odcinku podał swoje kordy, bo dzięki temu mogłem dosyć szybko znaleźć to ubranie. Kolejną misją od Youngshina było ubicie pięć, chyba pięć razy, tak, pięć razy dziewięć ogonów. Pod koniec już nie miałem armorków, więc musiałem bić przy ścianie, co trochę to utrudniało, ale dało radę. Tutaj jest odbieranie nagrody od Youngshina. Wydropiłem srebrny los, więc zdecydowałem go wykorzystać właśnie, żeby coś może wylosować. Jak patrzę na wszystkie możliwości, to nie ma zbyt dobrych. Ja, ja, ja niestety wylosowałem, chyba niestety, e, nić, która jest potrzebna do tworzenia szarf. Zdecydowałem, że mimo tego, że jest tutaj ek, ek do expa, to i tak wybonuję sobie z niebiańskich łez i tarczę, żeby łatwiej się expiło i było metiny, wiadomo, więcej krytyka, więcej przyżywki, to trochę D M G się zwiększy. Ponieważ prywatna wieża demonów oraz Dolina Umarłych są od siedemdziesiątego piątego levela, to zacząłem expić już właśnie do siedemdziesiątego piątego razem z pedekiem. Z pedekiem mi to może zajęło czterdzieści pięć minut, więc to nie było tragedia. Expiłem na największym spocie V dwa, który się respi cały czas, więc nie musiałem się w ogóle ruszać, tylko pelerynką ściągać. Podczas bicia mobów wylatywały akurat eventowe paczki, które wydropiło mi chyba siedem, które zdecydowałem otworzyć i nic mi z nich nie wydropiło. Zdecydowałem się przejść na prywatną wieżę demonów, która prawdopodobnie, która przypominała mi bardzo zwykłe po prostu D T, dlatego nie nagrywałem całego wypadu, tylko ubicie mojego pierwszego Reapera na tym serwerze. Dol-, Dolina Umarłych jest praktycznie to samo co D T, jedynie trochę jest zmienione questy przechodzenia na kolejny poziom i chyba się wykonuje dosyć szybciej. I jest to ba-, mniej monotonne niż, y, zazwyczaj, bo już wiadomo, każdy D T widział kilkaset razy, więc to jest trochę fajna odmiana. Na początku trzeba ubić metin twardości, tak jak właśnie na zwykłym D T.
Kolejne zadanie jest ubicie stu dwudziestu mobów, co jest też dużo łatwiejsze niż na D T, ponieważ tam trzeba ubić wszystkie moby, a tutaj tylko bijesz tyle mobów i no tylko te sto dwadzieścia mobów, a jest ich dużo więcej na mapie. Kolejnym jest ubicie właśnie tego, e, mini-bossa i tyle tutaj jest fajnie, że właśnie moby za tobą nie lecą tak samo jak na D T. Kolejnym zadaniem jest, jest otworzenie czterech pieczęci. Za-, no to też jest lepiej niż na D T, ponieważ na D T jak wiadomo jest pięć, a tutaj jest tylko cztery, więc to też jest bardzo fajnie. Wiadomo, też lagi tutaj są mniejsze, ponieważ jest większa przestrzeń. No i, no i najważniejsze to, że jest to mniej monotonne. Kolejnym zadaniem było ubić Metina Diabła i potem nie było Metinów upadków tak jakby było na D T, które jest na, tutaj na skróconym D T, niestety. Kolejne zadanie było ubicie znowu minibossa i tutaj już można było przejść u Kowala na kolejne piętro. Na kolejnym piętrze trzeba było wydropić, e, mapkę Zin. Ze-, Tutaj jest to fajnie zrobione, ponieważ na normalnym D T wiadomo trzeba ubić Metiny i trzeba czekać, aż się dropnie tą mapkę i potem dropić kluczyk Zin, a tutaj już to jest tak jakby obie rzeczy naraz zrobione i tylko trzeba wydropić, ym, mapkę. Z Reaperem w ogóle nie było problemu, miałem chyba sześćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt pięć procent na potwory. Wiadomo, to nie jest max, ale nie miałem wielonku i nie miałem chyba jeszcze w tarczy. Dzięki za obejrzenie, jeśli się podobało, to zapraszam do lajkowania. Nara.